Z pewnością można stwierdzić, że obok artylerii w World of Tanks nikt nie może przejść obojętnie. Wielu zwolenników bitew z artylerią często mówi, po prostu nie umiesz grać przeciwko niej. I tu pojawia się pytanie, jak należy to robić? Spoiler! Nie można jednocześnie być stuprocentowo bezpiecznym i grać efektywnie. Mimo to istnieje szereg porad i instrukcji, które mogą znacznie utrudnić celowanie w Was, choć nie zawsze się sprawdzą. Po pierwsze należy poznać całość silnych i słabych stron pojazdów tej klasy. Są to maszyny o małej wytrzymałości jeden na jeden, ale często prowadzą ogień, będąc poza zasięgiem widzenia, pod ochroną ukształtowania terenu. Pomaga im w tym unikatowa zdolność patrzenia na mapę z góry i bez ograniczeń odległości, w jakiej widać cele. Tym różnią się od pozostałych pojazdów. Ich pociski w porównaniu z innymi zadają znacznie większe uszkodzenia, ale kosztem długiego celowania, przeładowania i czasu lotu pocisku, a na główną zaletę, jaką jest możliwość trafienia ukrytego celu, wpływa inny parametr, to jest grawitacja pocisku. Mówiąc inaczej, u każdej klasy pojazdów pocisk będzie przyciągany do ziemi z określoną siłą, lecz u artylerii z inną, dodatkowo różniącą się w zależności od działa i nacji. Właśnie dlatego posiadamy na przykład artylerię stromotorową o moździerzowym torze lotu pocisku. Tak jak ich współbracia, niszczyciele czołgów, większość z nich strzela z działa umieszczonego nieruchomo w nadbudówce, ale są wyjątki. Ogólnie rzecz ujmując, aby grać przeciwko artylerii, należy myśleć jak artylerzysta, a więc należy mieć doświadczenie w grze tymi pojazdami. Chcecie czy nie, jest ono niezbędne. Pierwszą cechą, którą ogranicza ich skuteczność, jest prędkość lotu pocisku. Najlepszy wynik osiąga obiekt dwieście sześćdziesiąt jeden i jego pięćset dziesięć metrów na sekundę. Średnia prędkość pocisków to jak widać czterysta dwadzieścia metrów na sekundę na średnich poziomach i czterysta osiemdziesiąt na wysokich. Dla porównania, haubica K W dwa miota bułami z prędkością pięćset dwadzieścia pięć metrów na sekundę. Porównajmy trzy pojazdy E pięćdziesiąt M, obiekt dwieście sześćdziesiąt jeden i F V trzysta cztery. Wszystkie będą strzelały do celu znajdującego się w odległości pięćset metrów. Pocisk czołgu średniego, co jest zupełnie logiczne, pokonał tę odległość mniej więcej w jedną trzecią sekundy, podczas gdy obiekt i F V zrobiły to odpowiednio w jeden przecinek jeden i dwie przecinek osiem sekundy. Niezależnie od tego, że ich pociski lecą z prędkością pięćset dziesięć i dwieście siedemdziesiąt metrów na sekundę, grawitacja zmusza do podniesienia działa wyżej, co oznacza dłuższą drogę do pokonania.
W tym przypadku rzeczywista prędkość lotu wyniosła czterysta sześćdziesiąt trzy i sto siedemdziesiąt siedem metrów na sekundę. Jednak właśnie taka parabola jest gwarantem sukcesu dla pojazdów, które ostrzeliwują cel z ukrycia. Widzimy więc teraz dwa typy dział i przejściowy między nimi. Moździerzowe z mniejszą prędkością lotu, płaskie z większą i średnie, do których zalicza się większość, ale bez wyraźnego wskazania na którąś ze stron. Oto spis modeli moździerzowych, z którego widać, że zaliczają się do nich przede wszystkim pojazdy niskich i średnich poziomów oraz kilka wysokopoziomowych. Ich główni przeciwnicy – odległość i ruch. Pierwsze nawet na dziesiątym poziomie nie pozwala na pokrycie całej mapy, plus pocisk leci odczuwalnie dłużej niż zwykły, a drugie bardzo utrudnia dokładne celowanie. Dużo trudniej jest przewidzieć działania gracza w ruchu. Na wszystko to wpływa kaliber działa, najczęściej większy niż u odpowiedników, przez co pojazdy te nie mogą szybko celować i celnie strzelać. Najlepsza sytuacja dla nich to niczego nie podejrzewający czołg stojący za niewielkim ukryciem. Aby uzmysłowić wam, jak bardzo taka osłona może być złudna, weźmiemy mapę Strefa Podbiegunowa. Czołg Conqueror G C i S T P Z dwa. Naprzeciwko nich postawimy Jagdtiger i K W jeden. Na pierwszy rzut oka oba pojazdy są dobrze chronione z przodu przez gruby pancerz, a od góry przez wysokie wzniesienie, ale są już skazane na zniszczenie z tego powodu, że słabo znają swojego przeciwnika. Ich mocną stroną często jest także kąt ostrzału. Gracze nieraz nie zdają sobie sprawy z tego, jak wielki może on być. Być może nie jest to oczywiste od razu, gdy patrzy się z góry, ale konkretny przykład dobrze to unaoczni. Oto mapa Malinówka i Conqueror G C. Celując w lewo sięga młyna na szczycie wzgórza, celując w prawo sięga niemal obór. Miejcie to na uwadze. Szeroki kąt ostrzału nie przekłada się jednak na duży komfort ostrzału, a wręcz przeciwnie. Przejazd z jednego brzegu sektora do drugiego. Dla dział płaskotorowych odległość nie jest tak istotna. Dla nich gorszy jest niewielki spadek wysokości lotu, przez to nawet drobne przeszkody powodują, że pocisk nie może przelecieć lub obszar celowania jest częściowo zasłonięty, jak na przykładzie. Generalnie na pięćset siedemset metrów strzelają lepiej także dlatego, że każdy przedstawiciel tego typu ma bardzo wąski sektor ostrzału terenu. Jedynie kilka stopni, ale te kilka stopni może się zmienić z na przykład trzydziestu w poważniejsze sto metrów, a nawet więcej. Do tego ich celność i szybkostrzelność jest o wiele większa niż dział stromotorowych. Zależnie od odległości poprawia się zdolność do posyłania pocisków za niewielkie wzniesienia, zwłaszcza że niewielkie wychyły boczne utrudniają celowanie. Jednak nie oznacza to, że ruch chaotyczny nie przyniesie efektu. Nawet stosunkowo szybko lecący pocisk dolatuje do celu dopiero po upływie dwóch i pół do trzech sekund.
Jednym z ważnych czynników w grze przeciwko działu samobieżnemu jest znajomość pozycji, miejsca celowania i czasu przeładowania działa. Najbardziej nieprzyjemny w tym wszystkim jest sposób zdobycia informacji. Sprowadza się on do oberwania przez któregoś z członków drużyny. Jeśli ta rola przypadła wam w udziale, to na ekranie pojawi się znacznik kierunku. Nie zwlekajcie i oznaczcie na minimapie kwadrat, w którym prawdopodobnie stoją działa. Możecie to zrobić, klikając we właściwy punkt na minimapie z wciśniętym kontrol. Jeśli wszyscy będą tak robić, będzie łatwiej grać. Zegar przeładowania. Dość często ogień artylerii skupia się na jednym celu i znajomość czasu przeładowania ułatwia grę przeciwko niemu. Na ósmym, dziesiątym poziomie najkrótszy czas przeładowania mają F V dwieście siedem, dwadzieścia osiem i pół sekundy, B A T sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia sześć przecinek osiem dziesiątych sekundy, Obiekt dwieście sześćdziesiąt jeden, trzydzieści i dwie dziesiąte sekundy, Lorraine sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia osiem i pół sekundy. Zwykle na poziomie osiem dziesięć czas ten wynosi czterdzieści pięćdziesiąt sekund. Jeśli w bitwie jest jedno działo, to możecie uważać się za szczęśliwców i zachowywać tak, jakby gra została ustawiona pod wielbicieli dynamicznej walki. Usłyszeliście, że gdzieś spadł pocisk? Spójrzcie na zegar i odliczcie około czterdzieści pięć sekund. Wyjątkiem jest magazynkowy Bat Chat. Ma cztery pociski, odpalane co sześć sekund. Za to potem jest niezdolny do walki przez mniej więcej siedemdziesiąt trzy sekundy. A co robić, jeśli jesteście zagorzałymi kierowcami czołgów ciężkich i manewry wam nie wychodzą? Wówczas zwróćcie uwagę na osłonę przeciwodłamkową, o której filmik jest już na kanale. Przedstawiono w nim bardzo ciekawe rezultaty. Na koniec warto dowiedzieć się, jakie manewry będą najbardziej utrudniały prowadzenie ognia w waszym kierunku. Gdy popatrzymy, jak celuje artyleria, zobaczymy, że duża szybkość tych czy innych czołgów nie jest przeszkodą, ponieważ poruszanie się po linii prostej czyni z nich trudny cel tylko dla niedoświadczonych graczy. Pozostali bez trudu odłożą odpowiednią poprawkę. Dodajmy, że w celowaniu przeszkadza w zasadzie każdy ruch. Gracz, który kołysze się w przód i w tył, nieustannie wyjeżdża z kręgu celowania. Sprawia wiele trudności. Oto przykład, jak nie należy postępować. Wydaje się, że koleżka jeździ w tej z powrotem, ale faktycznie nie opuścił granic celownika. Dlatego stał się łatwym celem. Gdy podczas walki wiecie, że działo jest wycelowane w to miejsce, gdzie znajduje się wasz czołg, postarajcie się uczynić wasz ruch jak najbardziej nieprzewidywalnym. Celownik najbardziej się rozjeżdża, gdy cel wyjeżdża poza granice bocznych wychyłów działa. Niemal nie zmienia się za to z powodu oddalenia lub zbliżenia. Dlatego też gracze, grając na Prochorowce, zamiast wycofać się prosto, robią łuk, a następnie kręcą się na boki, dopóki nie znikną z pola widzenia. Na tej mapie idealnie byłoby przejechać na drugą część pola i zaświecić tam, zmuszając tym samym artylerię do ponownego skupiania celownika. I najważniejsze, Dobrze się zastanówcie, zanim się zatrzymacie. Jeśli będziecie robić to wszystko dobrze, będzie wstyd, jeśli nagle popełnicie taki błąd. Nawet jeśli w niebezpiecznej strefie pojawi się okazja do opróżnienia magazynku, jak w przypadku tego bata, nie omieszkajcie poruszać się pomiędzy wystrzałami. Gorzej z tego powodu nie będzie. Często można zauważyć, jak doświadczeni gracze wykonują uniki nawet wtedy, gdy w bitwie w ogóle nie ma artylerii. Wtedy uśmiech ciśnie się na usta. Krótkie podsumowanie. Przemieszczajcie się, znajdźcie typy, pozycje i strzały dział samobieżnych, wskazujcie ich lokalizację. W przypadku dział płaskotorowych dobrze jest manewrować, wykorzystując wzniesienia i blisko ich pozycji. Wówczas ich celownik łatwo się rozprasza i muszą ciągle celować od nowa. Na Retrzer z dolnego respawna, w dolince położonej najbliżej bazy wroga, można być spokojnym. Tutaj G W Tiger i dwieście sześćdziesiąt jeden się nie wstrzeli. Działa stromotorowe za to nie lubią odległości i wszelkiego ruchu.
Powodzenia!